Siemaneczko, no i mamy dwieście osiemdziesiąty drugi dzień. Także zobaczcie, kawał roboty znowu zrobiłem. Także mamy tu już przygotowany parking pod nasz stok narciarski Nartraj. Także tutaj już budyneczki, karczma powymierzana, yy, zabudowa. Także tutaj jeszcze szlifuję pod car system, bo chcę, żeby tutaj było jednotoro-, jednotorowa jazda, czyli on tu pojedzie, wjedzie na parking, przejedzie przez parking, wyjedzie sobie i pojedzie sobie tam, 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 tam. Dojedzie nam na miasteczko, zawróci się na placu pod kościołem i będzie wracał, będzie sobie tak jeździł w kółko. Także dzisiaj kawał fajnej roboty, już udało się tutaj to wyprofilować. No i najważniejsze dzisiaj to wjechało papetowanie, także mamy już tutaj zakryty styropian, zrobiony nasz grunt pod P G R, y, tartak, tutaj będzie st-, remiza strażacka taka mała, zabytkowa. Tutaj będziemy mieli lasek z wyciętym, z wyciętym lasem, także tu będzie częściowo, no i tu jeszcze będą, y, z dwa, trzy domki pewnie takie mieszkalne. No i tutaj też wjechała, y, wjechało papetowanie, także mamy zakryty styropian, w końcu to już fajnie nabrało wyglądu. No i zostanie tylko tutaj teraz ładnie to wykończyć, już płyty podocinane pod to, także to wszystko będę składał w modelarni i tutaj będę przywoził na gotowo, tylko do wstawienia w daną sekcję. No i tyle, słuchajcie, także, yy, tyle na dzisiaj. Także zapraszam jutro na kolejnego live'a. Jutro nie wiem, albo będę tutaj, albo będę w modelarni robił inwentaryzację wszystkich prezentów, rzeczy, które kupiłem z podziałem na samochodziki, ludziki i tak dalej, i tak dalej, bo jest tego sporo, muszę w końcu to poprzeglądać, zobaczyć, co mam, czego brakuje, co trzeba jeszcze dokupić i tak dalej. Także fajnie. Trzymajcie się, hej, dzięki za dzisiaj.